Oh, won't you stay for a while? I'll take you on a ride if you can keep a secret. Oh, won't you stay for a while?
Cześć, siemanko, jestem Krzaku i dzisiaj idziemy na polowanie. Cicho, jestem z Marleną, moją dziewczyną, i będziemy łapać dzisiaj Pokemony. Mam mało baterii, więc dużo Pokemonów nie złapię, ale to zaraz. Jak widać, to są moje Pokemony. Mam Pikachu, z którym zacząłem grać, ponieważ y, lubię Pikachu, Pikachu moim mentorem, Pikachu moim bogiem, Pikachu, Pikachu. A teraz idziemy do Pokestopu, y, żeby zdobyć Pokebale, a później będziemy łapać Pokemony. Kurczę, mam nadzieję, że kogoś znajdę. A jak nie, to będzie lipa. Jak widać, tutaj znajduje się gym drużyny niebieskiej. E, nie lubimy, nie szanujemy, tak samo jak czerwonych. Wszyscy prawilniacy muszą być w drużynie żółtej. Polecam, so much, ja też będę w drużynie żółtej. E, nie udało mi się złapać żadnego Pokemona. Zostało mi pięć procent baterii, więc chyba dzisiaj już nic nie złapię. Ale próbowałem. Dzisiaj aż złapałem chyba trzy, co nie? Trzy? No, dzisiaj złapałem trzy Pokemony, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i ej, co jest? Jest Pokemon! To jednak wam nagram, jak łapię jednego Pokemona. Właściwie, jak ktoś wie, jak włączyć tą podwójną rzeczywistość czy coś. Akurat gdy wyłącza się, nie? Dziękuję za oglądanie.
Cześć, jeśli filmik Ci się podobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, komentarza oraz jeżeli chcesz być na bieżąco z kolejnymi filmami, zasubskrybuj mój kanał.